No więc jeżeli to jest jedyna legitymacja, jedyny mit założycielski III Rzeczpospolitej, to przepraszam, ale w konfrontacji z mitem opozycji to on, znaczy nie przepraszam, tak się powiedziało, to moim zdaniem w konfrontacji z mitem, z tym, co ma opozycja do powiedzenia, to ma jedną wadę, no po prostu, ponieważ to wszystko, co się pisze dzisiaj w gazetach określanych mianem prawicowych, to jest niestety prawda. A o niczym, co piszą media prorządowe i mówią media prorządowe, poza może prognozami pogody, nie można tego powiedzieć. No. To jest na przyszłość jednak też dość znaczącą rzeczą, która określa, jak się przyszłość potoczy. Tak samo jak to, że jak mówię, wynarodowiona elita nie może odtworzyć narodu, a naród pozbawiony elit odtwarza elity. Również i to, że na długą metę, jak mówił prezydent Lincoln, można oszukać kogoś, można kogoś oszukiwać przez długi czas, można wielu ludzi oszukiwać przez krótki czas, ale nie można wielu ludzi oszukiwać przez długi czas. A to właśnie ta władza próbuje robić.
To proszę, może tam jakoś pójdzie.
Bez mikrofonu. Ja mam pytanie.
Może się uda, no tak.
Mam pytanie, co z pana książką Rekwiem dla samobójcy, bo już zapowiadana jest od dawna i chciałem spytać, na jakim etapie są prace, czy w końcu ujrzy światło dzienne.
Książka Rekwiem dla samobójcy jest niestety troszkę odłożona na bok w tej chwili, bo z dwóch przyczyn. Po pierwsze, była rocznica 1939 roku, ukazało się bardzo dużo ciekawych prac historycznych, które musiałem przeczytać. W związku z tym praca się nad tym stała dużo bardziej czasochłonna niż myślałem. Po drugie, po tragedii smoleńskiej mnie jednak nosiło i musiałem napisać na razie zupełnie inną książkę, czyli powieść Zgred, która się ukazała tydzień temu i ta książka mnie odciągnęła. No i teraz też jeszcze piszę taką książkę trochę inną, publicystyczną, która też wynika z, tak powiem, z aktualnej sytuacji, wydaje mi się pilniejsza. W związku z czym tamtą pracę musiałem po prostu na bok odłożyć. Ale mam głęboką nadzieję, że jak to nasi przodkowie mówili, Pan Bóg zdrowia dozwoli i tamta praca się też doczeka ukończenia, bo rzecz jest rozgrzewana po prostu w dużym stopniu, dużo notatek jest zebranych. Temat wydaje mi się ciekawy, natomiast no nie jest w tej chwili taki bardzo pilny w kontekście tego, co się dzieje na bieżąco.
Proszę bardzo, pan tutaj miał pytanie.
Na początek stwierdzę, że Polska w próżni nie funkcjonuje, w związku z powyższym trzeba by może troszeczkę inny kontekst jeszcze nadać albo wprowadzić go tutaj, czyli kwestię, którą kiedyś udało mi się wrzucić w Państwa audycję, kiedy Pan jeszcze prowadził w Jedynce program z Panem Łukaszem Warzechą, Pan wtedy rozmawiał na podobny temat i wówczas udało mi się zasugerować, czas nie pozwolił, ale może dzisiaj, żeby się Państwo, panowie poruszyli kwestię marksizmu kulturowego, bo to wydaje mi się ważną rzeczą w tym, co się dzieje obecnie w Polsce, w tym, co realizuje Gazeta Wyborcza, w tym, co realizuje Sławomir Sierakowski ze swoją krytyką polityczną. Jak pan mówi, że naród wykształci swoje elity, natomiast elita nie jest w stanie wykształcić narodu, to ja podejrzewam, że czas zyskuje tutaj kategorię polityczną. Czy zdążymy? To nie Gramsci się
Wie pan, no, czy zdążymy, to jest rzeczywiście pytanie kluczowe, bo to jest nasz problem Polski, że zawsze te właściwie od czasu bitwy pod Połtawą, o której Dariusz Gawin pisał, bardzo polecam taki tekst, to my nie możemy odzyskać podmiotowości, ponieważ tego czasu nam brakuje. No. Po Konstytucji 3 maja, gdybyśmy mieli 10 lat, dotrwali do epoki napoleońskiej, pewnie by zupełnie inaczej sprawy się ułożyły, ale czasu zabrakło. W 1939 roku też czasu zabrakło, więc pytanie, czy znowu nie zabraknie.